Cześć, tu MacGuffin. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi zginęło w wyniku śmiertelnej burzy, zostawiając tylko jednego chłopca uwięzionego w domu. Dzisiaj pokażę wam film, brytyjską komedię z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pod tytułem Cicha Noc. Uwaga, spoilery! Pilnujcie się. Film zaczyna się od przygotowań Nell do świątecznej kolacji. Ona i jej mąż, Simon, zapraszają dawnych szkolnych przyjaciół do swojego domu, aby wspólnie świętować Boże Narodzenie. Gośćmi są Alex, Bella, Tony, Sandra i James. Tony i Sandra przychodzą z córką Kitty, a James zabiera swoją partnerkę Sophie. Podczas gdy James jest w drodze, Nell i Simon są zajęci przygotowaniami w domu. Nell dekoruje dom, a Simon przegania kury z podwórka. Ich najstarsze dziecko Art pomaga kroić warzywa. Niestety kaleczy się w palec, gdy jedna z kur, którego ojciec przegania, podskakuje i uderza w okno. Art przeklina i natychmiast woła matkę. Zajęta Nell biegnie na dół, aby udzielić pierwszej pomocy. Bierze chusteczkę, zwilża ją śliną i opatruje ranę. W tym samym czasie Simon informuje, że jedna z kur wciąż nie chce opuścić podwórka. Dlaczego Simon przegania własne kury? Ponieważ jutro wszystkie żywe istoty umrą, a Simon chce, aby kury zginęły w sposób naturalny, zjedzone przez lisy, zamiast cierpieć niepotrzebnie. Nell i jej rodzina i przyjaciele są świadomi, że te święta Bożego Narodzenia będą ich ostatnimi. Jutro, zgodnie z przewidywaniami, Ziemię czeka katastrofa. Jednak zamiast poddawać się strachowi, decydują się spędzić ten czas w radości, świętując wspólnie. Krótko mówiąc, mają niewiele czasu, ponieważ ich przyjaciele niedługo przyjdą. Spieszą się, aby dokończyć wszystkie przygotowywania. Simon mówi bliźniakom, Thomasowi i Hardiemu, którzy są zajęci zabawą, aby poszli się wykąpać. Prosi ich również, aby unikali kłótni z Kitty, ponieważ według niego jest irytującym dzieckiem. Pierwsza przyjeżdża Kitty z rodzicami. Kitty wchodzi do domu i wręcza kwiaty, które, jak twierdzi Sandra, zerwała z ogródka sąsiada. Kitty domaga się też puddingu toffee, twierdząc, że jej mama powiedziała, że Nell go przygotuje. Niestety Nell o tym zapomniała. Sandra, która właśnie wchodzi, chwali się swoim nowym strojem i od razu woła Tony'ego, aby kupił pudding toffee w pobliskim supermarkecie. Po Tonym i Sandrze do domu przybywają Alex i Bella. To para lesbijek. Bella pyta Nell, czy Kitty również przyszła, po czym żartuje, że Sandra i Tony powinni byli wcześniej zabić ją. Tymczasem Kitty, która szuka Arta, przypadkowo wchodzi do łazienki, gdzie są Thomas i Hardy. Chłopcy próbują ją wygonić, ale Kitty uparcie chce ich oglądać podczas kąpieli. Nagle do łazienki wchodzi Art i każe Kitty się zamknąć, używając przy tym wulgaryzmów. Kitty skarży się swojej mamie, a Sandra każe Artowi przeprosić. Art odmawia i żali się swojej matce, ale Nell nie staje po jego stronie, zamiast tego prosi, by przeprosił Kitty.
Na zewnątrz pojawia się James i Sophie. Ostatni goście. Wita ich Nell razem z Sandrą. Jak zawsze Sandra troszczy się z Sophie, komentując jej wiek i sugerując, że jest za młoda dla Jamesa. Robi też złośliwą uwagę o tym, że Sophie może być anorektyczką. Zanim Sophie zdąży jednak zareagować, Sandra przenosi uwagę na Jamesa, obejmując go ciepło i nazywając przystojnym księciem. Uścisk trwa nieco za długo, co sprawia, że atmosfera staje się niezręczna, szczególnie dla Sophie. Nell, wyczuwając napięcie, szybko rozładowuje sytuację, zapraszając ich do środka. Wkrótce potem Tony i Simon wracają ze sklepu z puddingiem toffee dla Kitty. Sandra informuje ich, że w kuchni James i Sophie mieli sprzeczkę. W kuchni trwa cicha, ale intensywna wymiana zdań między Jamesem a Sophie. Sophie pyta, dlaczego James ukrywa coś przed swoimi przyjaciółmi, na co James odpowiada, że ujawnienie prawdy tylko utrudni wszystkim jutrzejszy dzień. Dodaje, że jego przyjaciele i tak mogą tego nie zrozumieć. Ich kłótnię przerywa Art, który podsłuchuje rozmowę. James wykorzystuje jego obecność jako pretekst, by przerwać dyskusję i uniknąć dalszego napięcia. W końcu nadchodzi czas kolacji. Przed rozpoczęciem posiłku wszyscy proszą Simona, by poprowadził modlitwę i podziękował za wspólnie spędzony czas. Jako niewierzący Simon ma trudności ze znalezieniem odpowiednich słów, więc Nell przejmuje inicjatywę. Wyraża wdzięczność za przyjaciół, dzieci i za to, że mogą być razem. Po modlitwie wszyscy zasiadają do stołu, a kolacja się rozpoczyna. Podczas kolacji rozmowa schodzi na temat królowej Anglii. Tony żartuje, że królowa może ukrywać się w bunkrze pełnym karmy dla psów. Art szybko podważa tę teorię, zauważając, że królowa wyglądała smutno podczas swojego porannego przemówienia telewizyjnego. Kitty wtrąca się do rozmowy, lekkomyślnie stwierdzając, że królowa jest stara, więc to i tak nie miałoby znaczenia gdyby umarła. Sophie wyraźnie wzburza się po komentarzu Kitty. Przerywa, mówiąc, że nie powinno się bagatelizować wartości czyjegoś życia tylko dlatego, że ktoś jest stary. Dodaje, że rodzice powinni uczyć dzieci większego szacunku dla starszych. Jej uwaga wprowadza napiętą atmosferę przy stole. Alex próbuje złagodzić sytuację, sugerując, że Kitty prawdopodobnie nie miała złych intencji. Jednak Sandra wykorzystuje okazję, by zaatakować Alex, twierdząc, że Alex tego nie zrozumie, ponieważ nie jest rodzicem. Ten komentarz wyraźnie trafia w czuły punkt Belli, która reaguje z widocznym niezadowoleniem. Widząc, że sytuacja wymyka się spod kontroli, Tony próbuje interweniować, prosząc Sandrę, by przestała. Jednak zanim rozmowa zdąży się uspokoić, Sophie kontynuuje swoją wypowiedź, co tylko pogłębia napiętą atmosferę. Nie przestaje zadawać pytań, dlaczego dzieci mogą tak myśleć, podsycając dyskusję, aż Nell w końcu prosi wszystkich, by przestali. Mimo to Tony i Sandra są ciekawi, dlaczego Sophie jest tak wrażliwa na ten temat. James wyjaśnia, że Sophie miała wczoraj ciężki dzień. Pomimo prób Simona, by zmienić temat, Sophie zaczyna opowiadać o traumatycznym doświadczeniu związanym z katastrofą burzy toksycznych gazów, które dotknęło jej rodzinę. Zanim zdążyła kontynuować, Simon przerywa i szybko zmienia temat, wyraźnie chcąc uniknąć rozwodzenia się nad przerażającymi szczegółami.
Zamiast tego wznosi toast za Nell, dziękując jej za trud włożony w organizację wieczoru. Grupa przyłącza się do toastu, ale Sophie nie potrafi odpuścić tematu. Nalega, że rodzice zawsze powinni być szczerzy wobec swoich dzieci. Art natychmiast odpowiedział, twierdząc, że jego matka nie kłamała, bo widział wiadomości w telewizji. Kitty wtrąciła z teorią spiskową, twierdząc, że katastrofa była dziełem Rosji. Art odrzucił jej teorię, argumentując, że burza toksycznych gazów to zemsta Ziemi za złe traktowanie planety. Kitty upierała się przy swojej wersji, dodając, że przynajmniej rząd brytyjski miał lepsze rozwiązania niż inne kraje. Dyskusja zaostrzyła się, gdy Art przeszedł do perspektywy moralnej, twierdząc, że odpowiedź rządu nie była rozwiązaniem, ale częścią samej katastrofy. Gorąca dyskusja trwała, aż kolacja się zakończyła. Później w swoim pokoju Art wyszukiwał informacji na temat katastrofy burzy toksycznych gazów na stronie rządu. Odkrył szczegóły dotyczące pigułki wyjścia, bezbolesnego rozwiązania, które rząd zapewniał, by uniknąć cierpienia podczas burzy. To była ta sama pigułka, którą jego rodzina i przyjaciele zamierzali wziąć następnego ranka. W następnej scenie Nell i Sandra wyjaśniają dzieciom, dlaczego muszą wziąć pigułkę. Podczas gdy inne dzieci wydają się to akceptować bez większych emocji, Art cicho płacze, przytłoczony powagą sytuacji. Sophie, podsłuchując rozmowę z korytarza, nie wytrzymuje i wychodzi w pośpiechu. Tymczasem mężczyźni zebrali się w szklarni, by omówić pigułkę. James, który zdobył pigułki w szpitalu jako część swoich obowiązków medycznych, powtórzył plan. Wszyscy wezmą pigułkę, zanim burza toksycznych gazów dotrze do ich domu. Dyskusja nabrała innego kierunku, gdy Sophie ujawniła, że jest w ciąży i odmówiła wzięcia pigułki, ponieważ oznaczałoby to zabicie jej nienarodzonego dziecka. Tony przerwał, starając się uspokoić sytuację. Twierdził, że sytuacja Sophie jest inna, mówiąc, to nie to samo. To nie chodzi o wybór, chodzi o przetrwanie. Nie było sposobu, by uciec przed burzą toksycznych gazów. James podzielił to przekonanie, ale czuł się bezradny, ponieważ decyzja Sophie o odmówieniu wzięcia pigułki była ostateczna. W końcu Simon odciągnął Jamesa na bok, prosząc go, by upewnił się, że Sophie nie wpłynie na dzieci, które były zbyt młode, by zrozumieć takie złożoności. Wieczór przeszedł do otwierania prezentów. Kitty dostał lalkę od ojca i była bardzo zachwycona, mocno go przytulając. Kiedy jej matka Sandra poprosiła o przytulenie, Kitty odmówiła, tłumacząc to swoją złością, że Sandra zmarnowała pieniądze na edukację Kitty na luksusowe towary, co było bez sensu, bo wszyscy i tak mieli umrzeć następnego dnia. Art, mający dość zachowania Kitty, zażądał, by przytuliła swoją matkę, żeby przejść do nudnych prezentów. To rozdrażniło Sandrę, która zaczęła ganić Arta. W złości Art rzucił swoje nieotwarte prezenty po schodach i wyraził swoje niezadowolenie ojcu. Krytykował bezsensowność dawania zabawek, których dzieci nie będą miały czasu nacieszyć się. Simon zaskoczony przeprosił, tłumacząc, że on i Nell mieli nadzieję, że prezenty przynoszą choć trochę ulotnej radości.
Art poruszył wtedy los ludzi bez dostępu do pigułki, bezdomnych i nielegalnych imigrantów, którzy zostali wykluczeni z rozwiązania rządu. Wyraził chęć pomocy im, ale Simon odrzucił pomysł jako niemożliwy. Potem grupa starała się poprawić nastrój fajerwerkami. Dorośli wspominali szkolne czasy, ale rozmowa przybrała niespodziewany obrót, gdy Sandra przyznała, że kiedyś kochała Jamesa. Ku zaskoczeniu wszystkich James wyznał, że również ją kochał. Wyjaśnił, że wszystko się zmieniło, kiedy Sandra zaczęła spotykać się z Tonym, co wywołało w Jamesie zazdrość, nienawiść do Sandry, która przerodziła się w nienawiść do samego siebie. Tony, zdezorientowany i podirytowany, wyzwał Jamesa od przegranych. Napięcie zostało rozładowane przez Bellę, która przypomniała wszystkim, że wszyscy popełniali błędy. Wtedy ujawnił szokującą wiadomość. Ona i Tony spali razem w szkole. To wyznanie wstrząsnęło grupą tak samo jak wcześniejsze wyznanie Jamesa, choć Nell i Simon wybuchnęli śmiechem, uznając sytuację za absurdalnie, wręcz nieoczekiwaną. Po pełnej nostalgii wymianie spojrzeń przytulili się, próbując znaleźć pociechę we wspólnych wspomnieniach. Scena przenosi się do momentu, gdy Art ogląda program o burzy gazu toksycznego, który zawiera materiał wideo przedstawiający średniej wielkości tornado niosące toksyczny gaz. Przerażające obrazy tylko potęgowały jego niepokój. Sophie weszła do pokoju Arta i poprosiła o pozwolenie, by do niego dołączyć. Art zaczął dzielić się swoimi frustracjami, wyznając, że nie może już dłużej znosić przytłaczającej sytuacji. Nagle wszedł Simon, przerywając ich rozmowę, i powiedział Artowi, by zadzwonił do swojej babci. W międzyczasie Sandra siedzi z Bellą, rozmawiając o swoich obawach związanych z planami rządu. Sandra przyznaje, że zaczyna wątpić w zapewnienia rządu, a Bella ujawnia, że nigdy im nie ufała. Mimo swojej sceptyczności Bella postanawia wziąć pigułkę, ponieważ uważa, że przetrwanie w postapokaliptycznym świecie byłoby wręcz nie do zniesienia. Sandra natomiast czuje, że nie ma innego wyjścia, jak zaufać rządowi, ponieważ media emitują przerażające obrazy skutków katastrofy. W innej części domu rodzina Nell łączy się z jej matką przez wideorozmowę. Wymieniałem krótką, gorzką rozmowę. Wymieniałem się krótkimi, gorzkimi zdaniami, zanim wibracje nadchodzącej burzy wstrząsają ziemią w pobliżu domu matki Nell. Zdałem sobie sprawę, że jej czas dobiegł końca. Matka Nell żegna się z Simonem i Nell. Gdy tylko widzi burzę za oknem, bierze pigułkę wyjścia. Chwilę później burza pochłania jej dom. Nell, załamana samotną śmiercią matki, jest pocieszona przez Simona, który przypomina jej, że muszą pozostać silni dla swoich dzieci. Tymczasem Art odwiedza pokój Jamesa i Sophie, by ogłosić, że zdecydował się nie brać pigułki wyjścia. James próbuje wyjaśnić nieznośny ból spowodowany przez toksyczny gaz, ale Art odpowiada, że nie boi się bólu i jest stanowczy w swojej decyzji. Kiedy James sugeruje, by poinformować Nell i Simona, Sophie go powstrzymuje. Art wyraża wtedy swoje podejrzenia względem rządu i naukowców, spekulując, że mogli popełnić błąd. Wyraża również obawy o niezliczoną liczbę osób, które umrą w mękach.
James zrezygnowany mówi Artowi, że życie jest niesprawiedliwe. Nie wszyscy mogą zostać uratowani. Jednak Art milczy, twierdząc, że obowiązkiem lekarza jest pomagać ludziom, a nie ich porzucać. Scena przenosi się do burzy gazu toksycznego, która niebezpiecznie zbliża się do domu. Wciąż w pokoju Sophie Art upiera się, że nikt nie powinien się poddawać. Sophie, poruszona jego determinacją, dzieli się swoim sekretem. Jest w ciąży i nie zamierza wziąć pigułki. Kiedy Nell przychodzi szukać Arta, ogłasza, że zamierza przeżyć i wspierać Sophie. Zszokowana Nell woła Simona, ale Art odmawia ustąpienia. Sugeruje, by uszczelnić okna i zabarykadować dom, by przetrwać burzę. Nell jednak wyjaśnia, że trucizna jest w powietrzu i nie daje się uniknąć. Przeniknie przez wszystko. Błaga Arta, twierdząc, że rozważono każdą możliwość i to jedyny sposób, by ochronić rodzinę. Art, nie chcąc tego zaakceptować, wybiegł z domu. Simon natychmiast rusza za nim, podczas gdy Nell zauważa coś niepokojącego w ciemniejących chmurach nad nimi. Podczas swojej ucieczki Art znajduje porzucone auto na poboczu drogi. Zbliżając się do niego, dostrzega tornado w oddali. Wewnątrz auta Art znajduje całą rodzinę, w tym dziecko, martwe od toksycznego gazu. Widok przytłacza go i osuwa się na ziemię. Płacząc niepohamowanie, słysząc jego krzyki, Simon biegnie do niego i widzi tragiczną scenę. Zdał sobie sprawę, że burza jest niebezpiecznie blisko, więc zabiera Arta z powrotem do domu. Po powrocie Simon pilnie instruuje wszystkich, by zabrali dzieci do ich pokoi. Art wciąż jest straumatyzowany i płaczący. Zostaje zaprowadzony na górę przez Sophie i Jamesa, zostawiając go na chwilę samego, ale kiedy wracają, znajdują Arta konwulsyjnego na podłodze. Wybucha panika, gdy burza zaczyna zbliżać się do ich domu. Tymczasem na dole Simon opowiada Jamesowi o tym, co widział wcześniej. Dochodzą do wniosku, że burza nadeszła szybciej niż się spodziewali. Zdając sobie sprawę, że śmierć jest blisko, James uznaje, że nadszedł czas na wypicie pigułki wyjścia. Na koniec żegnają się i udają się do swoich rodzin. Simon następnie wchodzi do pokoju i mówi swojej żonie oraz dzieciom, że nadszedł czas. Od tej chwili wszystko dzieje się jednocześnie. Po stronie Jamesa daje Sophie znać, że burza jest blisko. Wyjmuje pigułkę wyjścia z kieszeni płaszcza i zapewnia jedno. James wypije pigułkę tylko wtedy, gdy Sophie także ją wypije i odwrotnie. Na koniec, ku zaskoczeniu Sophie, decyduje się wypić pigułkę razem z Jamesem. Po stronie Belli odkrywa, że Alex jest nadal pijany i nie budzi się. Ponieważ nie ma czasu czekać, aż Alex się obudzi, Bella natychmiast wypija pigułkę wyjścia i podaje ją Alexowi. Jednak po chwili Alex budzi się i wymiotowuje ją. Ponieważ nie ma zapasowej pigułki, Bella zmuszona jest bić nóż w Alexa. Niedługo potem efekt pigułki zaczyna działać w ciele Belli, która umiera, ale Alex podąża za nią, upadając z wykrwawienia. Po stronie Tony'ego i Sandry oni razem z Kitty już wzięli pigułkę i leżą na łóżku. Jednak budzą się z powodu zapomnienia o pożegnaniu się z rodziną Simona. Kitty także zapomina swojej lalki i idzie po nią. Niestety dla Tony'ego i Sandry pigułka zaczyna działać. Kiedy Kitty wraca do pokoju, Tony i Sandra są już martwi, kiedy natychmiast wraca do łóżka i przytula swoją matkę, aż śmierć ją zabiera. Wreszcie po stronie Simona i Nell spełniają prośbę swoich bliźniaków o Coca-Colę. Kiedy wszystko jest gotowe, a pigułki są gotowe do wypicia, Simon daje każdemu ze swoich bliźniaków pigułkę, a potem podaje jedną Artowi. Jednak Art nie reaguje. Wtedy zdaje sobie sprawę, że Art został już skażony toksycznym gazem i krwawi z oczu, nosa i uszu. Widząc skutki toksycznego gazu na własne oczy, wszyscy spieszą się, by wypić swoje pigułki. Potem przytulają się na łóżku, upewniając się, że pozostaną blisko siebie, ciągle powtarzając miłość, aż nie pozostanie już żaden dźwięk. Umierają tuż przed tym, jak burza mija ich dom. Następnego ranka na zewnątrz jest śnieg. Nie tak przerażający, jakby się wydawało. Sytuacja w środku jest jednak bardziej tragiczna. Wszyscy są bladzi i bez życia, w tym rodzina Simona i Nell. Ale nagle oczy Arta otwierają się, co oznacza, że Art wciąż żyje. Film się kończy. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie i zostawcie łapkę w górę, by wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.